Siema, z tej strony Reksio, znaczy, myli mi się, I C, no, znowu nick zmieniłem oczywiście i to będzie mój, dzisiaj sobie powiem wam, e, poradnik wam zrobię, <laughs> czemu ja tak gadam, e, jak, tak jakby jak zrobić, e, jak zrobić tak, żeby mieć, e, poczekajcie, żeby mieć ten plecaczek. I to jest proste, żeby mieć ten plecaczek, ale nie trzeba się logować na Prime Gaminga, no bo mieliście taki problem, że chcieliście ten plecak, ale wiecie, musieliście się tam logować na Prime Gaminga, musieliście podać kartę kredytową, coś tego typu, ale już tak to nazwę przychodzę z pomocą. Po prostu klikacie sobie tu, klikacie buy, no i ja to już mam. No i wtedy macie sobie taki plecaczek, nie? I fajnie, nie? Taki krótki poradniczek, jak nie wiedzieliście, a mieliście problem z, e, z tym plecakiem, to mam nadzieję, że komuś pomogłem. No i co? Taki szybki tutorial, znaczy nie tutorial, poradnik, jak po prostu zrobić em, ten plecaczek, żeby się nie logować na Prime Gaminga, no i się logować i, i, i kartę kredytową y, podawać. To co? Taki krótki, pora krótki poradnik to był. No i co? No to pa widzowie, po prostu ty tyle wam powiem. I życzę miłego dnia albo dobry wieczór, y, bo nie wiem, kiedy to oglądacie. No co, to nara.